Marnujecie swój czas. I tak zrobię najlepszą pracę. Łapka, łapka, ogonek. Jak fajnie wyszło. Muszę go tylko pomalować. Zobaczmy.
Hmm.
Coś jest nie tak. Wiem, jak mogłam zapomnieć o różowej obroży. W porządku, moi artyści. Czas się skończył. Pokażcie swoje rysunki. Hmm. Już? Proszę. Ojej, piesku, lepiej zamknij oczy. To oczywiście nie jesteś ty. Co tam mamy dalej? Trochę lepiej, ale też się nie nadaje. Wow, to prawdziwa kopia. Oto nasza zwyciężczyni. To było proste. Kurczę, zawsze mam pecha w tych konkursach. Proszę, zabieraj. Jest taki słodki. To najsłodszy piesek na świecie.